Witam was, moi drodzy widzowie, w kolejnym odcinku z naszego kanału. Dzisiaj gramy w RCU. Jest nowy update. W RCU mamy no, siódmy update, Magic World plus masterki. No, masterki, Magic Boty, Dive, Divine Pets, Synef Clan Upgrade, 50 milionów egg, czyli ten event taki. Zbieram sobie te pety, bo pod koniec, chyba tak przed eventem akurat, zrobię sobie, właśnie dostałem jajko, zrobię sobie opening tych jajek, chociaż żebym Eternala trafił. Jak trafię Eternala, będę spełniony, na serio. Jak Eternala trafię, to będę spełniony. Co mam jeszcze wam opowiadać? No jest nowy update, nauczyłem się robić miniaturki, więc fajnie. Będę mógł wam skracać, co jest normalnie w moich odcinkach. Więc fajnie. Content ma słaby taki, szczerze. Nic nie mam dobrego. Ogólnie nikt mnie nie chce subskrybować ani nic. O, proszę. Urośnij. Nie gadaj, że mu to. Ja pierdzie. Jakby mu to dropnęło, to ja bym się wkurzył, nie? Ile to procentówka była? O matki jad. Nie wiem nawet, ile to procentówka była. Czekajcie, bo jacyś widzowie mi chyba dałem trade, nie wiem nawet. Ciul. Tutaj jest taki pecik, co myślę nad jego zakupem. Za 10 tokenów. Ja chyba będę sobie sejwował tokeny, o właśnie taki, ale ja będę sobie chyba tokeny zostawiał i zbierał sobie tokeny na procentówki. Ja chciałbym mieć chociaż jedną procentówkę, chociaż 100 procentówkę jakbym miał, to bym był happy. No, bo to by było fajne, jakbym miał procentówkę, nie? On do indeksu. 7,5 to chyba też mam do indeksu. To będzie 5. Dobra, pierw te 3 miliony do indeksu, goldziki, albo nie. 6. O, shiny dropnąłem nawet, więc fajnie. 4,5. No i te 5 milionówki.
Będę miał, no parę miałem do indeksu tylko. Teraz 10 milionów tak to już miałem, mam nawet o kurde, 74. No to dużo tych mam. Będę mógł nawet porobić konkursy po dużo tych petów, bo na pewno jak ktoś jest słaby, znaczy no nie chcę tak wróżyć, na pewno jak ktoś jest słaby, o nawet mogę zrobić, nawet o takiego mogę zrobić i o takiego mogę zrobić konkurs. Te trzy pety mógłbym zrobić konkurs nawet. O, Shiny Toxic, wow, fajnie. O, 42,5, słabo trochę. Ale co to jest? Exclusive. Tak na serio to same ekskluzywy mi brakuje do indeksu. No patrz, exclusive, exclusive, exclusive. No tylko ten Mythical, Desert i Nuclear to będę musiał dropnąć. Exclusive Atlantis chyba, nie? A to nawet nie wiem z jakiego to. To jest Eternal z tego, ale. O, widzicie? No i Skibidi. Kup jeszcze jeden. No i dzięki, gościu. Dzięki, gościu. No i lubię cię, nie? 19 tokeników, super. Po ile to jajko ma? Po 4. Jakby dał po 3, to bym kupił nawet. Please buy 100 tokeni. No, nie chcę mi się. Co tu ma? O kurde. Ej, Eternal Toxic, nie? Eternal Toxic, zazdroszczę mu, na serio. Dobra, coś tu jest ciekawego. Jakoś 100 milionówka może taka fajna by wpadła może. Nie no, ja teraz zbieram se tokeny. To co będę robił, to będę robił, ale zbieram se tokeny na procentówkę. No może tak nawet 200 tokenów. Nie wiem, no zobaczymy. Fajnie jakbym z tych jajek dropnął. Z tych jajek bym dropnął chociaż Eternala. Jakbym dropnął z tych jajek chociaż Eternala, to by było fajnie. 0,4%. Jakbym odpalił wszystkie potki, to nawet bym miał szansę, nie? Tak z 200 jajek by było fajnie. Nawet, może będę nawet kupywał te jajka. I co? Nie mam co dalej wam opowiadać, szczerze. 400? Nie no, to coś na serio. No te pety łatwo dropi się je, na serio. Znaczy no ja jeszcze ani jednego nie mam, bo mało otwieram te jajka dopiero.
Jak widzowie chcecie mi podarować tokeny, to oczywiście dodam was do znajomych, nawet do klanu. Piszcie niki w komentarzach, dodam was nawet do znajomych. No piszcie, co chcecie po prostu.
Kiedy będziesz?
Nie wiem, co chcecie, to piszcie w komentarzach, czy coś, no nie wiem, piszcie, co chcecie, żebym dla was nagrywał. Ja mogę dla was nagrywać praktycznie wszystko. Daily nie będę raczej dla was nagrywał, ponieważ no codziennie to chodzę do szkoły, nie? Jestem jeszcze... Jestem dopiero po wakacjach, idę do 7 klasy, no. Jestem jeszcze młody. Jak dla kontentu 27 subów, jak dla takiego tego. Ej, po 5 ma. 4 po 5. Miał po 3, to on kupi wszystkie, szczerze. 35. Nie no, ewidentnie on ma lepsze, nie? Lepszą ma ofertę.
Co tam, ogarniałaś?
O, nie chce mi się.
Znowu syf zrobiła.
Nawet mi się nie chce dla was nagrywać, nie?
Się narobiło.
Buying Nef 50 Exclusive Egg. A gdzie to masz?
O, też się ci narobiłem.
Gdzie to masz?
No ja to w domu tego kurwa.
No dobrze.
Jak po 3? Po 3 wystawiasz? No wystaw po 4, no.
No dobra. To pizza niech sobie rośnie, tylko salami i ser.
Kupują mu nawet 4. Po 4 tokeny.
No i dobra.
Jak on wystawił nawet może po 5. Cześć, zobaczymy, czy mu...
Potem ja jakiegoś live'a zrobię, to będzie cicho trzeba, bo zaraz będzie matura i nie wiem.
Ej, po 5 mu też. A nie, bo to są te.
Gdzieś tam kupić mąkę i ojca oddać. Nie ma mleka.
Ora, jaki tu jest... Słabe.
I tak po chleb trzeba będzie jechać
Co no.
rano musimy skończyć to auto, a później gdzieś koło 11.
Chciałbym być dobrym youtuberem dla was. I... No fajnie by było, jakbyście mi coś dawali. No nie musicie akurat, no nie zmuszam was. Ale fajnie by było, jakbyście mi coś dawali. No jakieś rzeczy, no jakieś byle jakie, nawet pety. To fajnie by było, bo gdybym miał coś pod odcinki, nawet mogę zrobić z wami odcinek, no. No mogę wszystko z wami zrobić, no piszcie niki w komentarzach, mogę nawet z wami zrobić odcinek, nie wiem, jakiś na przykład opening mogę zrobić. Jak macie na przykład 100 jajek, nie, to mogę zrobić z wami opening nawet, więc jak chcecie, piszcie w komentarzach. <clears throat> Ja tego miałem nie dawać, bo... No po jednym tokeniku zawsze to jakieś tokeny są, nie? Widzowie. Nawet te aury sobie wystawiam. No jajek nie wystawiam. O, może coś kupi. Albo i nie. Czy ile mam tych jajek? 6, dobra.
Gruby zaczęłam wyrabiać, już dałam trochę.
6 jajek mamy. No ile nam jeszcze brakuje? 194 jajka nam brakuje. Chociaż 200 jajek. Jak będę miał 200 jajek, no 7 godzin to będę miał około, może nawet tak 45 jajek. Czy jak codziennie po 7 godzin bym ten... Poczekajcie, muszę zrobić matematykę na telefonie. Kalkulator. Czyli tak. 7 godzin, czyli to jest 420 minut. Podzielić na 20 to jest 21 jajek. I jeszcze do tego 21 jajek. Widzowie, jeszcze te jajka. Ciekawe na ile minut otwieram to. Tak dajmy na pół godziny. Czyli
I dzieciaka nie zostawisz tu.
nie wiem, czekajcie widzowie.
Zabrać, jak to jest?
Czyli 420 podziel na 30, czyli 14 jajek. 14 jajek, czyli 21 plus 14, około 35 jajek na 75 minut. Kurde, na 420 minut, czyli 7 godzin. Czyli jak tak 5, 4 dni, bo czwartek chcę zrobić. Aha, bo jeszcze sobota i niedziela. A no tak, bo ja ten odcinek nagrywam w piątek, czyli sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek, czwartek, wtorek, środa. Czekaj, to już sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek. W czwartek idę do... Nie, nie idę do szkoły, bo są egzaminy. Czy w czwartek... Czekajcie, to czyli
A wiesz, jak to się zakładają dla siebie? Przecież to różnie bywa. 13-latka, 14-latka.
6 razy 35 jajek. Czyli jakbym, a nie, bo to 5 razy 35 jajek, 175 jajek bym miał. Jakbym po 7 godzin farmił, a jakbym nawet farmił po 8, no to bym miał, no 200 jajek mi wyjdzie, no do czwartku. Uuu, czyli dać. Ciekawe jaką mi da ofertę za to. Za 19 tokenów.
No trzeba chłopaka uświadomić, żeby Jaj nie było, tak?
Co mi da za 19 token? Taki?
Mogłam być
Nie no, bez przesady, no takiego to nie. Nie, sorry typek. No to tak, no 200 jajek w czwartek, a jak nie uda mi się w czwartek, to nawet w czwartek będę jeszcze farmił. O, 7 jajek mamy? Nie, 6. Okay.
Mama siedziała na
6 jajek. 6 jajek teraz mamy. Nawet w piątek jakbym a nie, bo w piątek... No to czyli o 13 jakbym zrobił odcinek, bo w piątek idę do szkoły, mam do 11.
Musiałam sobie siedzieć
No to nawet jakbym zrobił odcinek o 13. Przepraszam was, widzowie.
Tym bardziej, że ja mogłam być Skąd ja mogłam być jego dziecko, tak?
No.
Jestem, widzowie. No to tak, widzowie. Nawet w piątek jakbym zrobił o 13 ten odcinek, no to byśmy mieli nawet z 230 może jajek nawet. No 230 to by był już duży, jak chcecie mnie wspomóc też od openingu, no to możecie dodawać nawet tokeny. Nawet 42 sekrety już jest! What? No sorry, ale nie mam owki. Ja jestem za słaby, no. Sorry, ale ja nie mam owki, no. Ja jestem za słaby w tą grę, no. Nawet sami widzowie potwierdzą, że ja jestem słaby w tą grę. Nic nie mam w tej grze, mam słabe pety jakieś. A te pety to w ogóle. Ja no po 4 to przesada, no serio. Tu ma jajko.
A kto by wiedział, że takie rzeczy nie są?
Limite. Ej, właśnie, bo te jajko mogłem, no wiem. Jakbym miał robuxy, to chyba sobie nie kupię tego po 300. Poczekajcie, widzę. 300 i bym mógł sobie dokupić 200 tokenów. Za 200 tokenów bym kupił tyle, kurde. Tyle! Tak, no patrz, po 26, nie no. Szczerze, to by się opłacało. Nawet bym musiał, o kurde, bym poza odcinkiem zobaczę, ile kosztuje takie jajko. Te jajko, Samurai Egg. Zobaczę, po ile ono kosztuje. Jak będzie dużo kosztować, możliwe, że jutro sobie, czyli w sobotę, dokupię może sobie robuxy, chociaż 500. Kupię jedno te jajko i jeszcze 200 tokenów. Te jajko sprzedam, nawet poniżej rapu sprzedam. Ciul mi z tym. Jednego! Jednego! Ej, to już się opłaca. 90 milionówka się opłaca. Czekaj, muszę coś wystawić za jednego tokena. Kup, kup. Typek, kup. Aha, to nie stoję przy moim stoisku. Nawet tego 14 milionów wystawię po jednego tokena. Żeby mi się tylko sprzedało coś. Proszę! Kup coś, kup coś. Kup coś, kup coś.
Może ktoś się skusi i kupi, no proszę, no bo ja potrzebuję tokeny. A wiesz co, bo nawet jakbym sprzedał tego, czekajcie. Nawet jakbym sprzedał tego, no tak po 4 tokeny, tak. Tego, z tego. A bo to są dwa z tego samego, dobra. Do tego po 4 niech będzie. Ciul, stracę najwyżej. 4 tokeny. Do tego peta już by się opłacało 90 milionówkę. 25 Kurde, akurat wyszedł ten. Nie, to jak mi się go kupi, to ja się zabiję, kurde. Nie będę miał peta w ogóle wtedy. Mam go wystawić 30, ja pierdzielę. Nie mogę go wystawić, bo jako ten typ. A, dobra, niech się sprzeda. Ej, 6,2 tryliona. Powiem wam, widzowie, że szybko mi rebirthy strasznie idą. Dobra, widzowie, na ten odcinek to by było wszystko. Zrobimy konkurs pod koniec. Do wygrania są takie pety. Już wam pokazuję. Takiego jednego peta, York Sprinta. Wymagania. Like i subskrypcja i nick w komentarzu. I to jest ten. To jest no. To jest wymaganie, a ja kończę ten odcinek i na razie.